Witam was wszystkich.
Nie przełącza się bas, czekajcie.
<laughs>
Muszę to ustawić jeszcze.
Fail.
Z nami jest Krzysiu. No. Witam was wszystkich. Z nami nadal jest Krzysiu i Pershing i Krzysiu znowu startuj grę, a my dalej gramy w kooperację w Team Fortress dwa. No Krzysiu, startuj. Krzysiu.
Zgadza się, startuję, startuję.
To dobrze, bo mnie tu już nosi. Pewnie znowu będę padał.
No, to jest standard.
<laughs>
W każdej grze, o każdym czasie, o każdej porze.
Ktoś musi.
Muszę... O, spam. <laughs>
<laughs> Tam, tararam, tam, tam. Mógłbyś teraz Pershing dać na tej akordeonie, tak, żeby dla zajęcia czasu w poczekalni.
Nie.
<laughs>
Co ja tam będę grał? Nie ma lipy. To nie ma muzyki.
Trzeba, trzeba pompki robić.
Mm. Ta.
Tak, muszę robić pompki.
Push-ups, push-ups.
Tak.
Nie, ja już nie robię pompek, bo już wszystkie zrobiłem, to nie mam co robić na chacie.
<laughs> Mm.
Ograniczanie do pięciuset pompek dziennie.
No. pięćset to mało.
Więc te pompek to ja zrobiłem przed chwilą, jak zacząłem wczytywać, człowieku.
<laughs> No właśnie.
<laughs> No.
W międzyczasie, tak rozumiesz.
O, jest. Tak w międzyczasie. Potem, wiesz, na akordeonie zanim zaczął grać, to...
No.
Zanim złapał, zanim złapał bas, nie?
Musiałem rozluźnić, roz, mięśnie musiałem napiąć odpowiednio, żeby zagrać, nie? Basik.
No, żeby złapać ten basy, nie?
Rozgrzałem się do grania.
Dobra, to jak, jak gramy?
Ja biorę inżyniera.
Ja biorę, no heavy'ego.
Albo żołnierza.
To ja mam meda wziąć.
No raczej.
Jak chcesz, no.
No biorę meda. Yy,
Już jest, już jest u nas jeden ten, ten.
To. Ja się jeszcze wczytuję, więc...
No. To mam tak mało pieniądzów, wam powiem.
Pieniądzów jest
Teraz.
też.
mało.
Tylko czterysta.
Ja tylko jedno ulepszenie mogłem kupić.
No.
E, to ja biorę e inżyniera.
Czemu mam jakąś czaszkę?
Ja też mam
Ta, mamy
I ktoś mi
czterysta.
dwóch.
to...
Masz taką czaszkę, może dostać bana.
No to czekaj, to, to ja może zmienię na... To może ja dostanę...
No właśnie mam czaszkę jakąś.
Na...
Dobra, idziemy.
Żołnierza wezmę.
Co ta czaszka oznacza? Czy ktoś wie?
Nie.
Nie, ale nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
Może, że będziesz y, kost, tym, kostuchą śmierci. Coś takiego.
Jesteś nieśmiertelny, masz kody.
No. Al,
Dobra, to ja się zrobię w typowego tanka, czyli dwa procent szybkości regeneracji zdrowia.
albo jesteś śmiercią.
I odporność na... Hmm, hmm, hmm. Trafienia krytyczne, żeby się już przygotować na...
Na życie. Jak w magice.
Odporność na życie, tak.
Odporność na życie.
Ej, chodź tu na górę, Pershing.
Się teleportowałem i... Siema.
<laughs>
Nie tam, chodź tu.
Nie wiem gdzie jesteś, szukam cię. A tu!
Ja w ogóle nie wiem, skąd oni będą wychodzić.
To chodź.
Czekaj, oni będą stąd wychodzić?
O, na tej mapie grałem święta.
Siemu to?
Tak.
Bo tutaj jest właśnie najlepiej wieżę postawić.
Skąd oni będą wychodzić? Aha, stąd, z Danger.
Tam.
Dobra. Zauważyłem.
Czemu mamy... Aha, dobrze, nie, skąd? O, okej. Ja jestem gotowy.
O, suspensor masz akurat za tym, za
Ale dużo... O, będzie dużo
A ten...
barierką, więc...
skautów.
Więc jak dostanę rakietą w japę, to rozerwie mnie i suspensor. No spoko.
O, to skauty i pyro, więc...
No. Znaczy, gorzej z tymi skautami moim zdaniem.
Ja mam takie... Wziąłem sobie rękawice do uciekania.
O, ktoś jeszcze dochodzi.
Auć.
Zro- Stanę sobie tutaj i będę ich kosił tak z, z pleców.
O, kolejny inżynier. Stawia wieżyczkę.
To dobrze, to jakby tutaj postawili tak po skosie, tu i tu.
O, dwie są obok siebie.
Y, mogłabyś tutaj, widzicie, na, tam w tym miejscu, tam, tam.
Dlaczego on zabrał tu ten... Dlaczego my zaczynamy obronę od połowy mapy?
Co się stało? Ale ten...
Czy on ją postawił na górze? A nie, dobra, postawił na górze.
To będzie grubo.
Tylko w takim, tylko w takim kijowym miejscu, bo obydwie są
No, bo ona nie obejmie, nie
No.
obok siebie.
obejmie prawego rogu całego.
No.
Mogę postawić tam. W tym miejscu, tu, tu.
Tam u góry, nie?
A co to jest?
Aha, z góry schodzą.
U N U N.
O Boże, scout!
One będą teraz iść. Taka salwa na japę.
Ja się, ja się chowam za tobą jak coś.
Nie no. Tyle przegry, taka sytuacja, Pyro idą. Pyro, skauty, taka sytuacja.
Tyle...
Ty w ogóle...
Tyle biegać w sumie.
Ty coś strzelasz w ogóle?
Ta.
Ja strzelam, no ale wieża jest rozrzut, nie? Z tego mojego.
No wiem.
No.
Co on zrobił ten? Aha, poszedł się strzelać. Ej, ty też żeś spadł na dół.
Ja idę po pieniądze.
No.
No i wziąłem dwadzieścia pięć dolców.
Pieniądze!
Ła, ła, no rzeczywiście.
Pieniądze! Bomba!
Dobra, zostańmy tu na dole.
No bo ja się nie dorobię.
Ja mam dużo hajsu, już czterysta.
Je. Gdzie jest życie?
Idę po hajs, jestem zachłanny.
Gdzie jest życie? Bo się palę, palę się!
<laughs> Jestem zachłanny.
Ktoś nie doszedł.
Ludzie, ja się palę!
Jestem zachłanny. No to się pali, giń. O, znaleziono
Ja nie chcę ginąć. Jest.
O nie, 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 nie!
latającą...
Nie we mnie!
Jest życie.
Nie! Idź! Idź!
Ej, znalazłem latającą gilotynę.
A gdzie była? Paka, paka.
Ej, tu bomba lata za nami.
Ej, bomba już do góry, może poszły do te...
O Boże!
<laughs> Chyba go rozerwała bomba. Gdzie ty jesteś, Pershing?
Yy... E?
Tam z przodu. Nie!
<laughs>
Idę do ciebie.
Ja nie chcę.
Teraz odwiedzam Boga, albo w sumie jeszcze nie.
Dobra, idę do teleporta.
Ej, nie ma, nie ma tych, nie mam... Yy...
No to...
To był błąd, to był błąd, to był błąd.
Ej, idą. <laughs> Bo boksa dał. Taki fighter.
Dobra. Czyli przeszliśmy, przeszliśmy pierwszą ten falę.
Deus Ex Machina.
Teraz będą soldy, soldy i demomeny teraz będą.
Przeszliśmy do legendy.
No to fajnie.
I, i wsparcie w postaci tych skautów.
No, skautów.
Ej, ja idę, ja idę sobie coś kupić, bo mam aż
Czy coś.
Ja też.
sześćset. No ładowanie Ubercharge'a sobie zwiększę.
Ja mam, ja mam pięćset szesnaście, to sobie kupię coś do ilości amunicji. Albo do,
Szybkość, szybkość ładowania Ubercharge'a.
albo wielkości magazynka.
Nie, regeneracja H P dalej. Bo w sumie teraz nie jest tak przydatne.
Hmm?
W sumie odporność na trafienia krytyczne, nie.
Do shotguna jakaś szybkostrzelność.
Odpychanie podczas szału właśnie zdrowia.
Myślę, że to będzie dobre. Czyli amunicja.
Penetrację sobie zakupię.
No to chodź, idziemy.
Penetrację.
Leczę cię przez drzwi. Idziemy na nasze miejsce do...
To znów mam taką czaszkę na japie.
To. Bo jesteś...
Aha, H P mi schodzi cały czas. Bo jestem nielubiany.
Aha.
A nie, czekaj. H P mi schodzi, bo ja miałem przeładowane przez Ubercharge'a. To dlatego.
Chwila.
Au. A to w momencie, gdy jestem, mam za dużo H P, to ta czaszka się pojawia, okej.
Dobra, jestem. Wróciłem.
Jesteś, szybko.
Teraz będą demomeny i soldy, więc...
Czekaj, tędy, tędy, tędy.
Dobra, to ja tu z bazuki. Oni tu na prawo pójdą.
Yy, Krisu, stań se w tym miejscu, może tu. Gdzieś tu się schowaj.
Hmm? Po co on
No właśnie, ja tu chyba...
Biorę tą rybę.
skauta wziął?
Ja tu chyba stanę z bazuczką. Moją ulubioną. Będę ich kosił w plecy.
Po kija brać skauta na ten.
Ja będę tu stał, a ty tam się kitraj, nie? Po prostu.
Ja tu będę stanę se z tyłu i będę do nich walił, nie?
Jak coś to włączę Ubersona.
Jo.
W ogóle to ja się przed chwilą paliłem.
Spaliłeś się.
Nie wiem, paliłem się. Hm.
Dobra, jak coś to mów, to Ubercharge'a ładuję.
Mhm. Widzisz, idzie już scout.
Mamy jednego N G tylko?
Bąk.
Czemu mamy dwóch scoutów?
Będę w Hollywoodzie.
Idzie? A.
Pokinam dwóch scoutów.
Nie wiem, bo lubią.
Aha, bo oni odpychają.
Nie mam amunicji już.
To wali z piąchy.
Tak.
Wow.
Czarna świnie!
Aaaa.
Chodzimy na Ubercharge'u.
A już mam zero procent, to Ubercharge ci nie pomoże.
Raczej nie.
Dobra, to ja... A, zgubiłem się.
Co?
Biegnę.
U babci.
Babci? Co u babci?
Bie biegnie wieża.
No, u tej.
Yy, Boże, mina. <laughs>
Bomba! Nie, nie rozryłem mnie znowu.
Nie u Uli. Nie u Uli.
Eee... Ej, bomba się przedarła.
No i dostałem w końcu w łapę. W japę. Biegnie, biegnie.
Bomba się przedziera.
Odtłuszczacz znowu. Ej!
O nie.
Tak nie może się skończyć.
Nie, znowu druga fala w dupę. Nie, a ja jeszcze żyjemy. Jeszcze żyjemy. Ratujcie to. Pershing dajesz. Pershing. A Krzysiu, nie kupuj.
Nie ogarniam!
A kto ogarnia? Ja po prostu walę tam, gdzie jest bomba, pod nogi. Bazuką. I przynajmniej ich trochę...
Prawa strona.
Prawa strona, prawa strona. Lewa też, lewa też.
Nie mam amunicji.
Dużo skautów po lewej stronie. E! Bomba!
Dobra, idę zacharżować, bo nie mam amunicji już. Nie byłem teraz ulti.
Biegnie tam, tam daleko, tam daleko. Skaut. Nie!
Trzymać prawą, bo lewo.
O Boże!
O, amunicja, ale miło. Nie!
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ej, ło, będzie, wejdzie, wejdzie. O.
Nie. Oddalił ją nawet trochę w lewo. Biegnie prawą stroną i lewą też. Po prawej biegnie jakiś scout.
Scout jeden, ma mało H P.
Ja też mam... A nie, ja już mam dużo H P. Nie.
Tankowanie.
Dobra, dużo skautów po lewej.
Dawaj Ubera.
Nie! Wow. Ledwo co. Klepajcie go tam. Nie! Kurwa.
Teraz na gitarze pogram.
<laughs> Pojedziesz do Hollywoodu, tak? Zamiast z nami grać.
Hmm.
Ach. Wyszło jak wyszło, trudno. Teraz ja będę biegał z rękawicami.
Dobra. Będziesz ich klepał? Rozumiem, tradycyjnym sposobem.
Tyson.
Mm, I ready.
Mike Heavison.
Dobra, to jedę tak jak ten, klepać ich od tyłu. Trochę. Pokaż, pokaż Hollywooda, Pershing.
Hollywooda? Tu jesteś?
Ta. Ta.
Ukłon?
No no. Hollywood to dla ciebie za mało.
Tak.
No. Daliby już ready.
Komu ciepnąć sznitkę?
The robots are here. Protect Mango. You owe me. Five, four, three,
Dobra, najadłem się, mogę grać.
Eh. Dobra, biegną. Biegną ciule.
Ale wysyp. Tu jest błąd, żeby w tym miejscu stać, bo tu nie ma amunicji.
O Boże! No, zajma bombę.
To było, to był szybki szpil. Ogólnie złe miejsce strasznie.
Dobra. Zbieraj hajs. Ja tylko stoję i walę tam, gdzie bomba, nie? I oni strzelają.
<laughs> No bo oni prosto bomby lecą, nie?
No tak.
Uwaga, bomba leci na do inżynierów.
Ile tam jest tych ciał?
Wysujcie bombę.
Ile tam jest ciał? No traf go w końcu.
Pilnujcie paki, do inżynierów.
Dy Dymomen ma pakę. U góry po lewej, u góry po lewej jest cały czas paka.
No. Ciągnąłem jednego, ale ciężko mi jest z daleka tym młotkiem, czy jak to nazwać.
Dobra, ja tu jestem przy pace.
Tym mikserem.
Młoteczkiem wywalisz. O Boże!
To jest mikser, mikser.
To on przeżył!
Wleci.
Eee, zabiłem się.
Znów idę w defa.
Eee, Krzysiowi się chyba coś stało.
Klik, puść.
Krzysiowi chyba wywaliło internet.
Może.
To dokończymy to, jak się nie uda, to wychodzimy.
Tak.
Pewnie znowu w całym bloku idzie.
Hmm.
<laughs> Nie! Rozwaliłem jego matkę.
Ach, wpadnie.
Koniec.
Tak.
No to co? To koniec.